Sprawa Iwony Wieczorek. Krzysztof K. twierdzi, że dziewiętnastolatka została i uduszona, czekali na nia w lasku. Niewyjaśnione zaginięcie Iwony Wieczorek od lat pozostaje jedna z największych zagadek kryminalnych. Przez ostatnie trzynaście lat śledczym nie udało się wyjaśnić, co tak naprawdę stało się tej feralnej nocy z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku roku. Po tym, jak sprawa zainteresowała się krakowskie Archiwum X, pojawiła się nadzieja, że tym razem uda się rozwikłać tę tajemniczą historię. Po wielu latach udało się ustalić tożsamość pana rzecznika i zatrzymano Pawła P. Przecinek, który usłyszał zarzuty związane z utrudnianiem śledztwa w sprawie Gdańszczanki. Media do czerwoności rozpalila także informacja o przeszukaniu dawnego budynku Zatoki Sztuki. Mimo że wracająca z sopockiej imprezy nastolatka zaginęła trzynaście lat temu, to teraz media przypominają związane ze sprawą zeznania. Szczegóły, czy teorie dziennikarzy śledczych, którzy przez lata zajmowali się tajemniczym zniknięciem Wieczorek. Jakiś czas temu swoimi przemyśleniami dzielił się między innymi dziennikarz Mikołaj Podolski, który w przeszłości współpracował z Januszem Szostakiem. Mężczyzna opowiadał o kilku scenariuszach, które jego zdaniem mogłyby tłumaczyć, co wydarzyło się lipcowej nocy. Podolski przyznał jednak, że nie wierzy, żebyśmy kiedykolwiek dowiedzieli się, co się stało z Iwona Wieczorek. Bo cały czas nie ma ani jednego dowodu, który pomógłby wskazać sprawcę albo rozwiązanie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Tym razem media przypomniały o zeznaniach Krzysztofa K., które opublikowane zostały na portalu crime kropka com kropka p l, którego redaktorem naczelnym był Janusz Szostak, dziennikarz, który przez wiele lat zajmował się sprawą Iwony Wieczorek. W serwisie można przeczytać zeznania powiązanego z pomorskim światem przestępczym Krzysztofa K. Przecinek, który miał opowiedzieć o rozmowie ze swoim znajomym Marcinem, który twierdził, że znał Iwonę Wieczorek. Z jego zeznań wynikało, że mężczyzna wraz ze swoim towarzyszem zbrodni przetransportowali Iwonę na działki. Marcin nie powiedział mi, jakim samochodem przetransportowali Iwonę na działki. Nie wiem, jakiej on był marki, ilu drzwiowy, jaki miał kolor. Marcin powiedział mi tylko, że ten kolega zadzwonił do niego, aby przyjechał pod klub w Sopocie. To było po awanturze z ta dziewczyna. Iwona zorientowała się, że on podał jej narkotyk, bo chciał się z nią zabawić, czytamy na stronie. Krzysztof K. miał wspomnieć, gdzie mężczyźni urządzili zasadzkę na dziewiętnastoletnia gdańszczankę. Oni czekali na Iwonę w lasku, ten lasek znajduje się po lekkim ukosie od wejścia sześćdziesiąt trzy. Wiedzieli, którędy Iwona będzie wracać do domu i pojechali w to miejsce, którędy miała przechodzić.
I czekali na nia w samochodzie. Marcin miał podejść do Iwony, przyłożył jej broń do ramienia i kazał wsiąść do samochodu. Iwona go posłuchala, siadła na przedzie, po stronie pasażera. Marcin miał usiąść za kierownica. A z tyłu siedział jego kolega, z którym wcześniej Iwona bawila się na dyskotece, kontynuował mężczyzna. Śledczy mieli wypytywać Krzysztofa K., jak była ubrana dziewczyna, jednak mężczyzna nie potrafił odpowiedzieć na te pytania. Twierdząc, że kolega nie opowiadał mu, co nastolatka miała na sobie tej nocy. Wspomniał jednak, że Iwona miała zostać zgwałcona. Pamiętam, że on mówił, iż jego kompan zbrodni miał ciągnąć przed zgwałceniem Iwonę za włosy. To miało stać się przy krzewach i oczku wodnym na działce. Jaka miała wtedy fryzurę? Nie wiem. Marcin opowiadał mi o tym, że nikt Iwony nie znajdzie, był pewien. Że wybrali z tym kolega bardzo dobre miejsce do ukrycia zwłok Iwony. Ona miała być uduszona przez nich po zgwałceniu. Potem ja zakopali obok tej działki. Tam były w pobliżu jakieś rury. Nie wiem dokładnie, gdzie jest to miejsce. Marcin opowiadał, że wcześniej miał tam zdarzyć się jakiś tragiczny wypadek i że nikt tam Iwony nie będzie szukał, miał kontynuować mężczyzna. Śledczym udało się dotrzeć wówczas do Marcina M., o którym miał rzekomo wspominać Krzysztof K. Mężczyzna zeznał jednak, że gdy doszło do tragedii, siedział w więzieniu i nie przypominał sobie spotkania z żadnym kolega z celi. Szostak dywagował wówczas, że nie oznaczało to, że ta historia mogła się nie wydarzyć. Nie oznacza to jednak, że do opisanych zdarzeń i spotkania z Krzysztofem K. nie mogło dojść. Być może Marcina M. poniosła fantazja i przypisał sobie, aby zaimponować kumplowi. Czy jest, zesłyszany za kratami czyny zastanawiał się nad kropka pl Janusz Szostak. Myślicie, że kiedyś prawda o tym, co się stało z Iwona Wieczorek, ujrzy światło dzienne?